Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem tribalgames i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa. Okej, mamy to za sobą, wstęp, rozpoczęcie, no i słuchajcie, w poprzednim odcinku zorganizowaliśmy sobie tutaj nieco sprzętu, jak i też zakupiliśmy krowy, czy nawet też zakupiliśmy bele, słomy, siana, kiszonki. Tak, w tym odcinku będziemy musieli zająć się właśnie naszymi krowami. Czyli tak, ja tutaj w pierwszej kolejności ładowarka, ładowarka czołowa. My tutaj za dużo nie zabierzemy, jeśli chodzi o tą ładowarkę czołową. Najchętniej bym wziął jedną paletę jeszcze, ale kwestia tego, że weźmiemy sobie tutaj widły do beli. Widły do beli, ale kurczę, do beli czy wziąć widł chwytak? Chyba weźmiemy sobie chwytak w pierwszej kolejności, bo i tak nieraz tutaj będziemy musieli przyjechać, bo będziemy musieli jeszcze tak czy inaczej zabrać no całkiem sporo sprzętu z tego miejsca. Zbiornik na wodę, myślę, że nam się przyda. Możemy go od razu też ze sobą zabrać. No i śmigamy, śmigamy na nasze gospodarstwo. Śmigamy w celu dostarczenia tego sprzętu, jak i też zapewnienia naszym krowom posiłku. A więc myślę, że niełatwe zadanie nas czeka, aczkolwiek no nie jeden, nie jeden wprawny gracz powie tak, bardzo prościzna, bardzo można sobie łatwo z tym poradzić, ale no cóż, może nie ja, ponieważ dopiero zaczynam tutaj tak na poważnie tą rozgrywkę. Także tutaj jeszcze wiele, wiele przed nami. Jedziemy na gospodarstwo, ale tak patrzę, pick-up nadal stoi od kilku miesięcy, nadal w tym samym miejscu i coś byśmy musieli z tym, że tak powiem, zrobić. No na pewno zrobimy. Więc w pierwszej kolejności udajemy się na nasze tutaj gospodarstwo. No, kawał drogi, tak? Może nie kawał dro- drogi, ale na pewno prędkość, tak? Prędkość robi swoje. trzydzieści dwa kilometry na godzinę, no to jest naprawdę bardzo duża różnica. czterdzieści dwa a trzydzieści dwa to jest dziesięć kilometrów różnicy. No ktoś powie, że to nie jest dużo, ale na tej odległości no to jest i tak całkiem mm, sporo.
Dobrze, my tu zajeżdżamy na gospodarstwo. Nie zapominamy oczywiście, że wieziemy, ciągniemy właściwie za sobą beczkę jeszcze. Beczka na wodę. Teraz tak z czysto ciekawej ciekawości, czy krowom dostarczamy wodę? Zaraz okażę. Możemy zatankować tutaj sobie zbiornik, a my tutaj sprawdzimy nasze zwierzęta. Wydajność zero, mleko zero, słoma zero, gnojówka zero, pokarm, siano, trawa, T R M R, czyli pojemnik całkowity. Dobra, czyli wody krowy nie potrzebują. Więc ja tutaj sobie na razie to odłączę, a jedziemy w takiej sytuacji po, po słomę, z tym, że tutaj sobie nasz ciągnik odpalimy. Jako że na tą chwilę nie posiadamy lub nie mamy, nie mamy kiszonki, to odstawimy sobie tutaj tą y, przyczepę samozbierającą belę. Y, no i kolejnym krokiem będzie na pewno Massey Ferguson. Y, ok. Tutaj Massey Fergusona odczepiamy. Chociaż nie wiem, nie wiem co jest silniejsze, Massey Ferguson czy Valtra jest silniejsza. Ciężko mi stwierdzić. No, gabarytowo y, podobne są te pojazdy do siebie. Ok, podczepiliśmy. Dobra, tutaj ustawimy tą maszynę póki co na razie. Niech sobie stoi. Wsiadamy do naszego, ok, ładowarki czołowej. I mamy tak. Yy, ile wystawiamy? Na początek trzy. Są trzy słomy, ok. I teraz gdzie z tą słomą musimy jechać?
Bo dobry interes zrobiliśmy, że wzięliśmy właśnie tą ładowarkę, znaczy ten chwytak w sumie wzięliśmy. Yy, gdzie tą słomę muszę, kurczę, wywieźć, bo nie wiem. Nie mam pojęcia, gdzie tą słomę tutaj zostawić. Czy ją do środka wrzucić, czy na zewnątrz. Hmm. Ty, a może trzeba tego balota w pierwszej kolejności rozdrobnić? O, nie tak miało być. Dobra, uczymy się dopiero, spokojnie. Nie wiem, no balota wrzuciłem. Nie wiem, czy on tam miał wpaść, czy nie. Ale bynajmniej wpadł. Wrzuciliśmy drugiego. Jedziemy z trzecim.
Są i trzy. Dobra, muszę się zapoznać tak czy tak. A dobra, on się tu pomału rozbiera ten balot. piętnaście tysięcy. Teraz maszyna chodzi, jakieś proporcje, sama słoma. Mm, dobra, sama słoma. Gdzie my z tą słomą musimy wylądować, jeśli chcemy kierunek wyładunku. Prawa strona. I wyładowujemy tutaj. Mhm, coś tam nam słomy przybyło. Nie ukrywam, słomy przybyło. Słoma, kiszonka. Weźmiemy trzy bele. Tak, trzy bele. Zobaczymy, jak to wygląda oczywiście. Słoma jest. Jest uzupełniona i na ile czasu to wystarczy? Bo chociaż napisali na jak długo, na jak długi okres to będzie wystarczało, to też kurczę żadnej informacji nie mamy w tym kierunku. Dobra, chwytamy balot z folią, to jest ciekawe, co? My go tam rzucimy z folią. Kurde, wpadł z folią. O! Dobra. Okej, idzie drugi balot. Jest i drugi. Jeśli chodzi o kiszonkę. I lecimy z trzecim.
Wpadł i trzeci. Padł i trzeci balot. No i w tej sytuacji wydaje mi się, że mamy tutaj no, dziesięć i pół tysiąca, jeśli chodzi o kiszonkę. To jest sama kiszonka, czyli my tutaj typowo takiej paszy z tego nie robimy. Gdzie mają koryto? Gdzie ja to mogę wyładować? Yy, to jest to, nie? Gdzie teraz koryto się znajduje, żeby wyładować yy, kiszonkę. Nie mam pojęcia co do koryta. No chyba z tej strony, co? Hmm. Wyładuj tutaj. Ale co mi to da, że ja tutaj to wyładuję? Włącz paszowóz. Nie, no kurde, kontrol i tak. No dobra. Ja to tutaj wyładowałem. Ale to nie do końca chyba o to chodziło. Coś mi tutaj przyrasta, ale nie mam pojęcia co. Wyładuj tu. A, dobra. No nie, no tutaj tak naprawdę nie ma tego typowego miejsca na wyładunek.
I to mnie zastanawia, gdzie tą... Dobra, dobra, samej kiszonki my nie możemy wyładować. Yy... Wszystko jasne, dobra. Już wiemy. Wiemy, o co chodzi. Samą kiszonkę możemy wyładować yy, przykładowo tutaj, ale nie możemy wyładować jej gdzie indziej. Dlatego też yy, tak, a nie inaczej musimy zrobić, że tu faktycznie robimy sobie yy, mieszankę. Proporcjonalnie nam tutaj już spadło. Za dużo słomy wyszło w tym wszystkim. Ale my paszy nie mamy, nie? Nie mamy paszy. Pasza jest, kurde, gdzieś w oddali. Wrzucamy trawę. Jeszcze jedna trawa, czy też siano. Okej, wpadło nam tutaj. I fajnie proporcje nam się tutaj zmieniły. Zobaczymy, jak to wygląda. No tak, powiedzmy, że pasza byłaby prawie gotowa, ale tylko prawie.
Bo my tutaj nie mamy jednego głównego składniku. Dlatego też teraz myślę, że warto będzie się po niego udać. I udamy się oczywiście naszym, naszą ładowarką teleskopową, chociażby z tego względu, że i tak musimy zabrać widły, widły do palet, na których przywieziemy sobie jedną paletę z paszą. No i tak też właśnie zrobimy. Że tutaj czeka nas króciutka podróż. Możemy zablokować tutaj most. Przełącz tryb sterowania kontrol Y. OK, mam przełączony tryb sterowania, że nie skręca nam yy, przednimi oponami, tak? Teraz tylko yy, skręcamy. OK, teraz mamy to, co tutaj chciałem. Aczkolwiek jeśli skręcamy tutaj sobie na przednią i tylną oś, to jesteśmy bardziej, bardziej skrętni, co też nam pozwala lepiej tutaj funkcjonować, ale okej, pomijając ten fakt, i tak jest całkiem nieźle. Koguty ma? Nie ma kogutów, za to ma światła. Te tylne to bym sobie tutaj zgasił, ale przednie jak najbardziej mogą tutaj sobie świecić. Tak, i my tutaj mm, weźmiemy sobie paletę z typową właśnie paszą, ponieważ pokarm musi być. Możemy tego sobie więcej przygotować na zapas, gdzieś po prostu na ziemię zrzucić, tak jak zrobiliśmy to w przypadku właśnie kiszonki. No pomyliłem się, bo mogliśmy dać po prostu trawę, a nie kiszonkę i po prostu byłby temat załatwiony. Oczywiście samą trawę, czy też samo siano musimy tutaj jeszcze przygotować. Dobra. Palet, widły do palety tutaj. Mamy to. I paletę bierzemy, prawda? Za dużo kupiliśmy, szczerze powiem. Wzdłużka nie wejdzie.
Mamy paletę załadowaną na widłach? Mamy. Więc śmigamy. Ok, skręcamy na dwa mosty teraz. No jest na dwa mosty, na dwie osie skręcamy. No jest dużo na pewno wygodniej. Pod tym względem, że jest bardziej skrętny. No czasem to denerwuje, bo za bardzo skręca. Jakbyśmy mieli tutaj kierownicę, no to na pewno zdecydowanie to skręcanie byłoby dużo wygodniejsze, ale nie mamy. Gramy na, kier- na klawiaturze, klawiatura myszka i też wydaje mi się, że jest całkiem dobrze. Ale ty, on jakoś bokiem dziwnie jedzie, nie? Tak właśnie patrzę, że on jest ustawiony teraz do jazdy bokiem i też tak można. Kurczę, fajnie to wygląda. Łaj, na drugą stronę przerzuciło go. No teraz jedzie prosto. No tak jakoś dziwnie mi się właśnie patrzało. Te osie były jakoś w dziwnym położeniu. No, może te pojazdy tak faktycznie mają, że no ale skoro tak w grze jesteśmy w stanie zrobić, to raczej w rzeczywistości też jest taka opcja, bo wątpię, żeby tak nie było, że maszyny, które są odwzorowane na swych odpowiednikach, no to dziwne byłoby, żeby po prostu w rzeczywistości tak nie było. Aczkolwiek mogę się mylić, mogą być tutaj jakieś urozmaicenia wprowadzone przez twórców lub nawet samych moderów, także tutaj może się wiele wydarzyć. My praktycznie już prawie, że jesteśmy na naszym gospodarstwie i z tą paletą od razu jedziemy do góry. Okej. Myślę, starczy.
W tym przypadku mamy paszę, tak? Proporcjonalnie wykonaną. Ok, paszowóz włączony, wyłączony. Ok, teraz możemy wyładować. No i gdzie ten pokarm przybywa? Koryto jest... O, patrzcie, idą jeść. Co za... Bym powiedział, krowy jedne. Dosłownie przyszły jeść. Dobra, możemy paszowóz wyłączyć. Aczkolwiek paszowóz może tutaj sobie stać. Już przynajmniej wiemy co i jak. I gdzie. Zobaczymy tutaj sobie teraz. Yy, brakuje nam siana, brakuje nam trawy. Yy, tak, yy, brakuje nam tutaj zdecydowanie yy, trawy. Trawę też będziemy musieli tutaj sobie na bieżąco yy, kosić. A więc zrobimy tak. Yy, na pewno będziemy potrzebowali tą belę jedną, którą tutaj mamy już. I to jest siano w tym przypadku. Magazyn na trawę. Trawy nie jesteśmy w stanie zmagazynować. Jako takiej trawy nie jesteśmy w stanie zmagazynować, bo jeśli mówimy tutaj o yy, sianie, bo siano to też nic innego jak trawa. Okej. Mhm. Słoma, pokarm, pokarm, mleko, gnojówka, zdrowie, dziesięć krów, jest i siano. Jest i siano. Ok, brakuje nam tutaj zdecydowanie trawy. No, trawa tak w czterdziestu procentach, żeby była najważniejsza jest pasza. W stu procentach ta pasza musi mieć, być całkowita pojemność. Tutaj jak widać, ile mamy gnojóweczkę jeszcze nie ma, mleka nie ma, wydajność jeszcze nie ma, rozmnażanie jeszcze nie ma. Dobra, wiemy na czym stoimy, wiemy co musimy działać, wiemy gdzie musimy działać. Ja w tym momencie ten odcinek oczywiście będę kończył. Jeśli wam się spodobał, to koniecznie łapeczkę w górę, komentarze i subskrypcja. My oczywiście widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.